Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na horoskopie dla Strzelca na październik 2025. Mamy tutaj anielskiego tarota, przesłania z run, przesłania z kart wyroczni anielskich i na końcu będą trzy karty do wyboru i kartę, którą wybierzecie, to będzie odpowiedź na zadane przez Was pytanie, które jest takie dla Was kluczowe na październik 2025 roku. Kochani, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę, komentować, publikować, no cokolwiek możecie, ja będę bardzo wdzięczny za dzielenie się tą cudowną, cudowną energią. Ja tutaj tworzę środowisko bardzo tutaj takich wysoko wibracyjnych ludzi, więc niech ta energia po prostu idzie dalej. Ok, a więc żeby nie przedłużać, zobaczmy sobie, co dla Strzelca we finansach w październiku 2025 rok. Troszkę pozmieniałem, więc mam nadzieję, że nie będzie już zacinać jak w poprzednich. Że mam nadzieję, że wszystko będzie ok. I patrzymy sobie, co tutaj dla Strzelca w październiku. I pamiętajcie też, że te horoskopy, które ja robię, to są horoskopy z kart, więc to troszeczkę inna energia. Nie posługuję się tutaj astrologią, numerologią, więc tu mi służą, ja czytam po prostu to, co karty mają tutaj do przekazania, więc tutaj numerologia czy astrologia jest mi po prostu niepotrzebna. A dla Strzelca kwestie finansowe wydaje mi się, że bardzo, bardzo dobre. Przede wszystkim możecie wejść z kimś w taką relację zawodową, ona będzie fajna, która tutaj Was też podbuduje, jakiś przypływ dostatku również, więc możecie na przykład inwestować w jakieś domy. Też takie sympatyczne osoby będą się pojawiały właśnie pod kwestią finansową, odpowiedzialne. Też może i bardziej gdzieś tam emocje tych osób też będą gdzieś tam widoczne, ale jak najbardziej wydaje mi się, że jeżeli jest taka opcja gdzieś tam w waszej przestrzeni, to powinniście w takie kontakty wchodzić. To też czas dobrych tutaj rozwiązań, takich partnerstw, jeżeli chodzi o finanse, to też czas przychylności losu, sprzyjająca energia będzie Was tutaj też wprowadziła w tych finansach. Dodatkowo też bym powiedział, warto jest też się uczyć tutaj być może nawet nowych rzeczy. Ok, i zobaczmy sobie, jak kwestie emocjonalne tutaj dla Was, co tutaj w emocjach dla Strzelca w październiku. Patrzę na obraz i na razie nie jest najgorzej, jest zarąbiście, więc myślę, że to nagranie będzie o niebo, niebo lepsze.
Ok, karty same lecą. I patrzymy, co dla Strzelca w emocjach. W emocjach trochę gorzej widzę. No, w emocjach troszeczkę gorzej. Bym powiedział, finanse to jest przede wszystkim to najlepsze, co Was tutaj spotka, jeżeli chodzi o sprawy tutaj październikowe. Natomiast w emocjach dużo jakichś konfliktów, dużo napięcia, dużo jakichś żalów, smutków, znudzenia się być może, tak? Gdzieś nawet mogą być jakieś kobiety, które gdzieś tam jeżeli jesteście w związkach, gdzieś one mogą tutaj no, być takim też powodem do tych konfliktów, także też uważajcie na to. Ale też, drogie panie, warto jest być osobą olśniewającą, tak żeby partner po prostu nie poleciał do jakiejś innej, po prostu też zadbajcie o siebie. Nie bądźcie zazdrosne, ale przede wszystkim bądźcie uważne, tak? I nie popadajcie tutaj też w konflikty, to już mówię i dla panów, i dla pań, bo może się tak stać, że te wasze związki, no, mogą tutaj, nie widzę tutaj w kartach rozstania, tak? Ale mogą być po prostu gdzieś tam chwiejne i coś może złego gdzieś tam się wydarzyć w tych związkach, więc na to też zwracajcie uwagę. Czasem może warto niektóre tematy, tutaj ta karta mi przynajmniej nasuwa, może warto by było po prostu nie poruszać ich w październiku, ugryźć się troszeczkę w język. No ale też panie tutaj już, jeżeli jesteście w związkach, no to przede wszystkim nie bądźcie aż tak bardzo kontrolujące, miejcie gdzieś tam czujność, tak, ale nie kontrolujcie tak za bardzo partnera, no bo gdzieś tam on ucieknie. Czy to jest dobry miesiąc na szukanie na przykład drugiej połówki? Wydaje mi się, że nie, bo sporo jakichś fałszerstw tutaj może być, jakichś konfliktów niepotrzebnych, więc ten miesiąc dla singli może niekoniecznie, tak? Ale myślę, że warto po prostu usiąść sobie pod drzewkiem, przemedytować niektóre swoje emocje i w październiku po prostu je uzdrawiać, po to, by na przykład może w listopadzie energia była dla Was bardziej przychylna i wtedy może w listopadzie kogoś fajnego poznacie. Ok, i dla strzelców coś ogólnego tutaj, co mają do przekazania karty. Ogólna energia dla strzelców w październiku 2025. Także unikajcie konfliktowości, bo to nic dobrego wam nie da. Ok, i ogólna energia.
Siła, moc ognia i bezpieczeństwa, myślę, że tutaj będzie. Bym powiedział, bądźcie królami własnego losu, tak więc bądźcie tutaj królami, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, po prostu wy rządzicie, tak? Bezpieczeństwo finansowe, dobrze zagospodarowane pieniądze jak najbardziej. Czyńcie dobrze, a będzie was stać no, po prostu na bardzo, bardzo dużo. Z negatywnych aspektów, no to jakieś takie energie przyblokowania się też tutaj pojawiają. Nie skupiajcie się na tym, co jest negatywne. Odpuśćcie sobie negatywne postrzeganie siebie czy innych sytuacji. To, co obecnie ciebie spotyka, tak mówię tutaj o październiku dla Strzelca, być może tak musi być, tak, żebyś, nie wiem, może dostrzegł czy dostrzegła coś, co energie chcą ci pokazać, więc jeżeli dzieje się coś złego, no widocznie też gdzieś albo to będzie energia jakaś blokująca, albo po prostu góra chce ci coś przekazać, tak, także bądźcie tutaj, drogie Strzelce, czujni i wybaczajcie sobie i wybaczajcie też innym. Więc jeżeli macie jakieś waśnie, nie waśnie, no to warto w tym miesiącu to odpuścić, tak? Pogodzić się. Ok, i zobaczmy, co runy mają do przekazania dla strzelców w październiku 2025. To tutaj jaka energia będzie wam towarzyszyć? Miesiąc kobiet, dobrych kontaktów i wyznaczania celów, ale też tak jakby z jednej strony fajnie, wszystko pięknie, natomiast pokazują też energię, że ktoś gdzieś tam może wam wbijać jakieś szpikulce w ciało, więc na to też zwracajcie uwagę. Zadbajcie o urodę, pokazujcie się tutaj z jak najlepszej strony, bądźcie koleżeńscy, partnerscy i wszystko co tam najlepsze. Dobre umowy, dobre gospodarowanie pieniędzmi, dobre też tutaj widzę sprawy, jeżeli chodzą o jakieś urzędowe, być może jakieś kobiety w tych urzędach, na przykład jeżeli będziecie musieli latać, będą przychylne, będą chciały tutaj wam w jakimś stopniu pomóc, więc to też jest fajne. Czasem trzeba się nabojować, żeby coś osiągnąć, ale tutaj jeżeli będziecie wytrwali, to jak najbardziej wyjdziecie tutaj na plus. Ok, i dla Was runa dla strzelca w październiku. Pamiętajcie, że taką runę rysujecie sobie na nadgarstku, albo na drewienku, albo na papierze. I pamiętajcie, że na koniec miesiąca, żeby tam, jeżeli namalowaliście ją na tym, na papierze albo na drewienku. Trzeba to spalić, dziękując tej runie za działanie. A dla Was runa Ansuz, czyli runa dobrej komunikacji. Taką runę możecie sobie gdzieś tutaj narysować. Ja tutaj mam pod zegarkiem runę Ehwaz, także ja siebie wspieram tą runą. I runa Ansuz też mówi, będzie Wam tutaj wpływała na czakrę gardła, czakrę elokwencji, czyli będziecie wypowiadać właściwe słowa, tak? Czyli tutaj na narządy komunikacji jak najbardziej będzie tutaj to wpływało, ale Ansuz to też jest runą, która będzie wprowadzała takie fajne rozmowy, ciekawe rozmowy, więc jak najbardziej to po prostu u Was na plus, więc taka runa, która będzie Was wspierać. Ok, i zobaczymy sobie, co tutaj anioły mają Wam do przekazania w październiku. Strzelce, strzelce, październik 2025. I co mamy? Deszcz obfitości. Piękna karta, uwielbiam tą kartę. Ubóstwiam. I chcąc uzdrowić swoją sytuację finansową, zacznij od przekazania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość. Przy naszej współpracy Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jakie pozwolisz. Czyli odpuszczacie sobie wszystko, co negatywne, co związane gdzieś tam z finansami, tak, że coś tam może się pojawić. Odpuszczajcie sobie nawet ludzi, którzy blokują Was, na przykład w emocjach. Deszcz obfitości na Was spadnie, ale pamiętajcie też, że deszcz obfitości to nie tylko powodzenie w finansach, ale przede wszystkim to też na przykład powodzenie tutaj w związkach, czy po prostu dobrych kontaktów, tak? Także obfitość to nie tylko finansowa, ale obfitością dla kogoś może być dobre zdrowie. Więc jak najbardziej tu trzeba troszkę szerzej taką runę, taką kartę, przesłanie tutaj, no trzeba tutaj szerzej po prostu na nią patrzeć. Ok, i mamy jeszcze wyrocznię mocy bogiń z przesłaniem dla Strzelca w październiku 2025. Już patrzymy, co tam mają tutaj karciochy wam do przekazania. Jeszcze tutaj moje serduszko tutaj lata we wszystkie strony. Ok, Strzelce.
I nie wiem, jak się czyta, ale chodzi o słońce, tak? Ja jeszcze Wam tutaj przypomnę, żebyście subskrybowali kanał, obserwowali, subskrypcja, obserwacja w sumie to samo, ale też i dawali komentarze i tutaj w górę łapki bym poprosił. Ale co ta karta mówi? Karta Słońca mówi o tym, że będziecie sukcesy odnosić w każdej dziedzinie, więc co rozpoczniecie, co zaczniecie, to jak najbardziej energia Słońca będzie temu patronować, czyli energia męska, czyli działanie i jeszcze raz działanie. Wszystko może nawet pójść po prostu gładko, tak przy karcie Słońca to ta bogini będzie Was wspierała. Ok, i wyrocznia tutaj duchowych zwierząt z przesłaniem dla strzelców w październiku 2025. O, już wyskoczył. I paw, czyli olśniewaj. To, co mówiłem, aby zrobić coś dla siebie, tak? Czyli tutaj miesiąc kobiet. Ale panowie też muszą pamiętać, że żeby nie stracić względów swojej partnerki bądź partnera, no to też muszą coś tutaj, no, jakiś nowy ciuch sobie kupić, tak? Coś gdzieś tam do fryzjera, barbera, cokolwiek. Także panie również tutaj olśniewajcie, panowie również błyszczcie, promieniujcie i no, poprawiajcie swoją po prostu urodę w tym miesiącu. Do tego to dobrze, dobrze będą zagospodarowane pieniądze, o których Wam tutaj przy tym czytaniu tarotowym Wam mówiłem, więc energia pawia będzie Was tutaj wspierała. Dobrze, no i mamy tutaj karty pozytywnej kreacji z przesłaniem dla Strzelca w październiku 2025. Okej. I co wyskoczyła? Karta wolności. Piękna karta. I karta wolności mówi o tym, aby pokonać wszystkie przeciwności losu. Wolność, niezależność i obfitość. Więc bardzo fajnie, czyli ze wszystkiego wyjdziesz tutaj przy karcie wolności zwycięsko ze wszystkiego wyjdzie, pokona wszystkie przeciwności losu, także sobie poradzisz. Kwestia odpowiedniego nastawienia i odpowiedniego działania, bo pamiętajmy, że nic się samo nie zrobi. Także bardzo fajna tutaj energia Wam będzie towarzyszyła. I przechodzimy do kart afirmacyjnych. Afirmacja z kart dobrostanu. Pamiętajcie panowie, że to jest karta, tutaj pokazują żeńskie tutaj żeńskie końcówki, natomiast jeżeli sobie zmienicie na męskie, to jak najbardziej tutaj to też ta afirmacja będzie Was po prostu wspierała.
Także ubolewam, że w ogóle te karty one są genialnie zrobione, ale żałuję, że właśnie tutaj autorka nie pomyślała też o panach, także no ale wystarczy końcówki zmienić i będzie dobrze. Strzelec, strzelec. O, dwie wyciągłem wam, no to dwie afirmacje. I przy dwóch afirmacjach, kochani, to tą, którą czujecie na dany moment, niech po prostu ona będzie. I pierwsza afirmacja to tak. Daję sobie czas i przestrzeń na uznanie moich uczuć. Płynie do mnie światło oczyszczenia i uzdrowienia. Czyli właśnie tutaj gdzieś tam w uczuciach, tutaj emocjach będzie tak ta afirmacja wam no, gdzieś tam działała, tak? Także można sobie zrobić zdjęcie, zapisać, no co tamkolwiek chcecie. I karta numer 2 afirmacyjna to jest: codziennie przytrafiają mi się dobre rzeczy. Żyję w radości. Bardzo fajne, bardzo krótkie, bardzo fajne przesłanie trafne. Więc te afirmacje używajcie, kiedy tylko czujecie, kiedy potrzebujecie. One wam tutaj będą na pewno was dobrze wspierały. Ok, i przesłanie tutaj z trzech kart, także pomyślcie o pytaniu, jakie dla was najistotniejsze w październiku 2025 i spośród trzech kart wybierzcie tą, którą czujecie, która was wzywa. I pamiętajcie, że to będzie odpowiedź, tak, na zadane przez was pytanie dla sprawy najistotniejszej w październiku. Dla strzelców. I mamy kartę numer 1, kartę numer 2 i kartę numer 3. Jeżeli potrzebujecie chwili, no to możecie sobie zatrzymać filmik, skupić się, która karta was przyciąga. I jeżeli wybraliście kartę numer 1, to karty mówią w ciągu kilku tygodni, czyli coś jest na dobrej drodze. Dla osób, które wybrały kartę numer 2, to jest w ciągu kilku dni, czyli jeszcze szybciej coś się może zadziać. I dla osób, które wybrały kartę numer 3, to bądź cierpliwy, czyli potrzeba cierpliwości, a wszystko tutaj się zadzieje pozytywnego, miejmy nadzieję. Także kochani, ja Wam bardzo dziękuję za ten horoskop, za obejrzenie tego też horoskopu. Zachęcam Was do subskrybowania jeszcze raz, dawania lajków, komentowania i cokolwiek tam możecie. Ja będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dzielmy się tą energią wspólnie, działajmy na rzecz wszystkich tych ludzi, bo jeżeli my promieniujemy światłem, no to więcej światła jest tutaj na naszej planecie. Ja Wam życzę cudownego miesiąca, wiele radości dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.